Brzuch tego dziecka rósł non-stop. Wtedy lekarze przekazali rodzicom niepokojące wieści. Steve Tenney, weteran armii amerykańskiej, nie widział lekarza od co najmniej dekady, z wyjątkiem założenia szwów. Nigdy nie był poważnie chory, nigdy nie spędził nocy w szpitalu. W wieku czterdziestu lat był przykładem dobrego, zdrowego trybu życia. Pomagał w trenowaniu piłki nożnej w szkole średniej, a jednak ósmego września po tygodniowej serii testów fizycznych i psychologicznych, które uznały go za całkowicie zdrowego, chirurdzy usunęli jego doskonale funkcjonującą wątrobę. Odcięli około dwadzieścia procent organu i zaszyli. Obudziłem się tego popołudnia i czułem się, jakby przejechała po mnie ciężarówka, powiedział Steve na początku tego tygodnia. Jego wątroba uratowała życie czteromiesięcznej dziewczynki, której jeszcze nie poznał. Sarah Jones miała zupełnie normalną ciążę. Weronika urodziła się w kwietniu, pozornie zdrowa. To drugie dziecko Sary i Chrisa, którzy mają także syna Cartera. Ona jest terapeutką, a on pracuje w dziale I T. Kiedy Weronika osiągnęła dwa miesiące, rodzice zauważyli, że staje się coraz bardziej żółta. Chociaż rodzice ją dobrze traktowali i robili wszystko, aby była zdrowa, zaczęli się martwić. Chris i Sara mieli wrażenie, że coś jest nie w porządku. Chris powiedział, że zamiast udać się do miejscowego pediatry, zabierali Weronikę do szpitala na badania kontrolne. Chcieli, aby tamtejsi lekarze powiedzieli im, że wszystko jest w porządku. To był ósmego sierpnia. Lekarze rzucili spojrzenie na Weronikę i już wiedzieli. W końcu zdiagnozowali u niej chorobę. Była to choroba wątroby. Można było ją leczyć bez operacji, ale stan Weroniki był zaawansowany i szybko osiągnęłaby czwarte stadium, a jej życie uratowałby tylko przeszczep wątroby. Niestety choroba nie ustępowała. Chris zauważył, że brzuch jego córki staje się coraz większy. Pod koniec sierpnia Weronika wróciła do domu na sześć dni, ale musiała zostać ponownie przewieziona do szpitala dziecięcego. Gdy zbliżał się weekend, stało się jasne, że aby uratować jej życie, potrzebny będzie żywy dawca. Opcja ta wykorzystywana tylko w około dziesięciu procentach przypadków. Wiedzieliśmy, że po tych sześciu dniach nie wrócimy już do domu. Lekarz powiedział, że jej stan szybko się pogarsza. Protokół żywego dawcy jest bardzo rygorystyczny. Dawcą musi być członek rodziny lub znajomy i musi być to wolna wola. Wymaga to badania psychologicznego. Poza tym musiało być to fizyczne dopasowanie, a mimo to istniało ryzyko. Steve Tenney i jego żona Andrea spotkali Chrisa i Sarę tylko na kilku wyjściach. Nie znali się dobrze, gdy słowa rozprzestrzeniały się wśród rodziny i przyjaciół. Informacja o stanie Weroniki była również na stronie GoFundMe. Potrzebne było bardzo szybkie znalezienie dawcy. Steve przyłączył się do poszukiwania dawcy. W przeciwieństwie do członków rodziny Chrisa, grupa krwi Steve'a pasowała do Weroniki. To był pierwszy mały krok w długim procesie. Steve dostał ankietę, którą musiał wypełnić.
Po ocenieniu przez lekarzy szpital oddzwonił do niego. Byli zainteresowani. Steve i jego żona omówili to. Ten były weteran wojenny pracował teraz jako porucznik w departamencie policji. Oznaczałoby to wzięcie wolnego od pracy na czas rehabilitacji. Steve powiedział, że nigdy nie brał zwolnienia lekarskiego. Ponadto niedawno przeniósł się do bardziej administracyjnej części pracy. Rozmawiali z żoną godzinami, aż w końcu zdecydowali się. To coś, co muszę zrobić jako człowiek. To jest tylko dziecko. Niczemu nic nie winne. A co gdyby nasze dziecko zachorowało i ktoś musiałby nam pomóc? Jeśli to dziecko jest w potrzebie, a ja mogę mu pomóc, to zrobię to. Postanowił Steve wraz z żoną. Steve pojechał do szpitala na kolejne testy. Tylko jeden kandydat na dawcę jest oceniany w danym momencie. Zgłosił się do szpitala pierwszego września, gdzie w tygodniu przeszedł liczne procedury, takie jak tomografia komputerowa, rezonans magnetyczny i biopsja wątroby. Szacuje się, że lekarze pobrali setki fiolek krwi. Współpracując z laboratorium w Niemczech, naczynia i żyły Steve'a musiały być zgodne z Weroniką. Liczba naczyń i żył musi się zgadzać. Jeśli ma ich za dużo, to prawie nie da się ich zamknąć, powiedział lekarz. Steve był zalany informacjami i kręciło mu się w głowie. Na początku był zdezorientowany, ale także podekscytowany. Było coraz lepiej. W miarę upływu dni stawało się jasne, że pasuje. Tymczasem stan Weroniki pogarszał się. Jej rodzina modliła się, by jej stan był na tyle stabilny, by można było przeprowadzić operację. Kochanie, musisz wytrzymać jeszcze tylko parę dni. Prosimy cię, mówili do niej rodzice, a także modlili się codziennie do Boga. Boże, wysłuchaj nas, nie odbieraj nam córeczki. To jest za wcześnie. W końcu przyszedł dzień operacji. Mimo to dla rodziców było ciężko ją oddać. Wiedzieli, że to jest ich jedyna opcja na uratowanie córeczki, ale jednocześnie bali się, że widzą ją po raz ostatni. W dniu operacji ósmego września zespoły chirurgiczne zebrały się. Czas musiał być zsynchronizowany z przyjazdem nowej wątroby w momencie, gdy zespół wyjmował starą. Steve ma zdjęcia swojej zdrowej wątroby w telefonie komórkowym. Wątroba Weroniki była skurczona, czarna i bez życia. Obie operacje zakończyły się sukcesem. Jej wątroba będzie rosła wraz z jej wzrostem, a utracony fragment wątroby Steve'a zregeneruje się. Dziś, prawie dwa miesiące później, Weronika nadal ma dużo lęków. Zwalcza odrzucenie organu i infekcje, ale wróciła do picia mleka z piersi. Często odwiedza szpital dziecięcy, aby dostosować leki. Chirurdzy ostrzegali rodzinę, że kilka wstrząsów jest nieuniknionych, ale jak dotąd nie było to nic, czego jeszcze nie widzieli. Wskaźnik przeżycia po pierwszym roku wynosi dziewięćdziesiąt pięć procent.
Weronika nigdy nie przestaje się uśmiechać. Lekarze twierdzą, że będzie mogła robić wszystko to, co normalna mała dziewczynka. Jeśli chodzi o Steve'a, był w szpitalu przez pięć dni, a następnie pozostał w pobliżu szpitala w hotelu przed powrotem do domu w następnym tygodniu. Odzyskiwanie sił było powolnym procesem, a w zeszłym tygodniu wrócił do pełnych obowiązków. Jest naszym bohaterem. Jest bohaterem Weroniki. Wyciągnął rękę zaraz po tym, jak wszystko się zaczęło. Steve to niesamowity człowiek, powiedział Chris. Przypomina nam, że na świecie są wspaniali ludzie. Steve mówi, że nic by nie zmienił. Nie żałuje swojej decyzji. Nie żałuje tego, co oddał. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że ta historia Wam się spodobała. Dajcie znać w komentarzach, co Wy byście zrobili na miejscu rodziny oraz na miejscu Steve'a. Ja się z Wami żegnam. Słyszymy się już wkrótce w następnym filmie. Do usłyszenia.